Pięćdziesiąty jubileuszowy festiwal w Opolu. Jak nastroje towarzyszą przed tą imprezą, przed tym koncertem, bo koncert bardzo sentymentalny, wyjątkowy.
No ja muszę powiedzieć, że jestem strasznie szczęśliwy i można powiedzieć dumny, że zostałem zaproszony do tego koncertu. To dla mnie ogromne wyróżnienie. Wydaje mi się, że też tutaj organizatorzy zobaczyli na to, co przez lata próbowałem zrobić i też się dostać do tego festiwalu. W tym roku startuję, nie dość, że w tym fantastycznym koncercie jestem jako jeden z gości, który zaśpiewa świetną piosenkę, bo tak bardzo się starałem, to taki kanon polskiej muzyki Czerwonych Gitar w nieco innej aranżacji z orkiestrą Tomka Szymusia, więc po prostu nowa, nowa, nowa opera, ale czuć już klimat festiwalowy. Mam super premiery i super jedynki też przez wcześniejsze dwa dni, więc będzie to dla mnie taki czas troszeczkę i refleksyjny, trochę takich emocji, głosowań, pewnych wyborów i decyzji, które telewidzowie będą podejmowali. Oby było to dla mnie jak najszczęśliwsze, bo cudownie było wyjechać z taką statuetką tutaj z Opola. Pierwszy raz być w Opolu, od razu przyjechać, wyjechać z niego z statuetką. Ja nawet dzisiaj wpadłem na to, że tak naprawdę nigdy w Opolu nie byłem, bo przejeżdżałem naprawdę wiele razy, ale nigdy się w nim nie zatrzymałem. Dzisiaj miałem okazję troszeczkę się przejść po, po mieście i na razie jestem zachwycony, a tutaj to miejsce jest tak magiczne i tutaj słychać ten, ten duch polskiej piosenki i myślę, że on powinien tak dalej trwać i iść w takim kierunku, jakim idzie, bo poziom trzeba trzymać artystyczny jak najdalej.